Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, nagrywam znowu z działki. W tym odcinku chcę zrobić aktualizację swoich marakui. Tym razem już pokażę wszystkie, jakie mam. Także pokrótce powiem, jakie to są kolory. Zobaczycie sobie, jak wyglądają. No i zaczynamy. Ta pierwsza to jest Purple Haze, odmiana, kwiatki fioletowe. Kolejna spora. Nie wiem, jaka odmiana, wiem, że ma mieć białe kwiatki, w sumie jeszcze mi nie kwitła, ale się przekonamy niebawem pewnie. Tutaj nie, nie miałem drabinki, więc rosła sobie na półce i gałązki jej zwisają. Jest to odmiana błękitna. Kolejna, ta to jest szczepka wzięta od tej rośliny matecznej, tej dużej, biała. Ta będzie wymagała teraz przesadzenia, bo już doniczka jest za mała. I te listki, które rosną, tak karłowacieją, mi się wydaje, że są mniejsze. Kolejna, ta chyba zimę stała w altance. Chyba, znaczy się w namiocie foliowym. I dlatego jest taka wybidzona, ale żyje. Tutaj kolejna. Troszeczkę tak wybujała jakby, znaczy się wybujała. Gałązki poszły w jedną stronę, do słońca, zobaczcie. Tutaj jest jakby cała roślinka, ona się miała piąć po tej drabince, a wszystkie gałązki, zobaczcie, poszły, teraz jak tutaj widzicie na filmie, w lewo. Bardzo podobnie zachowała się ta. Też gałązki są z lewej strony. Pewnie uwarunkowało to światło. Dzisiaj nagrywam dla Was z trzech miejsc, także za chwilkę się widzimy w drugim miejscu. Znajdujemy się teraz w drugim miejscu, z którego dzisiaj będę nagrywał. Jest to mój namiot foliowy, z którego dzisiaj powynosiłem większość roślinek. Tutaj na pierwszym planie widzicie marakuję błękitną, która jest niestety zmuszona rosnąć tak jak poprzednia marakuja błękitna. Niestety, no nie mam drabinki. Co więcej, hmm, nie mam czasu po nią iść. U- urwanie, urwanie, no wiecie czego, no głowy. No nie mam czasu. Kolejna marakuja jest koloru fioletowego, co wskazuje kształt liści potrójne. Tutaj mamy kikucik, który mi dzisiaj spadł. Był jeszcze w woreczku foliowym, ale jak już spadł, to już postanowiłem przesadzić do doniczki. Korzonki były, co prawda nieduże, ale jednak, ale marakuja się przyjmie. Nie wiem, czy powiedziałem, niebieska. Kolejna również niebieska. Te dwie, albo ja wiem, albo biała, albo niebieska, no nie wiem, wygląda na białą. Miałem kiedyś pozaznaczane na doniczkach, ale się napisy starły. Ta kolejna jest na pewno biała. Tutaj biała. Ta będzie niebieska.
I ta bidulka tutaj na samym końcu również niebieska. Ona chyba padnie, ona była, zdaje się, cięta z samego wierzchołka roślinki. No jak widzicie, trochę tego jest. Także jakbyście chcieli się za coś zamienić, piszcie w komentarzach. Ja bardzo chętnie rozważę każdą propozycję. Jednak chciałbym jakieś inne kolory marakui również na wymianę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, posiada jakąś ciekawą odmianę, piszcie. Jak nie, to pewnie się dogadamy. Piszcie w komentarzach różne propozycje. Jeszcze się na sekundkę przeniesiemy tutaj. Zobaczcie, tutaj mam trzy marakuje wkopane w jedną doniczkę. Dosyć duża, spora doniczka i trzy nieduże marakuje. No one z czasem wiadomo urosną i mam nadzieję, że będą się pięknie prezentowały, kiedy zakwitną. Są to trzy różne kolory. Ta jest niebieska, tuż obok biała i tam z tyłu fioletowa. Przeniesiemy się w jeszcze jedno miejsce. Teraz znajdujemy się na moim kąciku egzotycznym, w którym, jak widzicie, też rosną marakuje. Pną się po płocie. Postanowiłem je tutaj wkopać na wiosnę, gdyż całą zimę stały na działce w doniczkach. Ym, po prostu nie w namiocie foliowym nawet, tylko na zewnątrz i nic im się nie stało. Także yy, postanowiłem je wkopać już w grunt na stałe. Zobaczcie, to jest ta fioletowa marakuja. Ona ma najwięcej listków, ponieważ została wkopana najpóźniej. O, mucha. Sio. O. Ale też już widzę rośnie. Ten odrościk przyrósł i ten drugi również. Ponadto są tutaj trzy marakuje. Pierwsza, druga oraz trzecia. Wszystkie trzy są błękitne, one są ponoć najbardziej odporne. I zobaczcie, tutaj, tutaj, tutaj obok. Wszędzie zaczynają wypuszczać. Wygląda to naprawdę fajnie i bardzo obiecująco. Zaczynają wypuszczać wszędzie gałązki. Niektóre już nawet sporo podrosły. Tak jak ta, ta czy ta. Przy okazji Wam mogę pokazać swój kącik egzotyczny, na którym znajdują się figa, mini kiwi, kolejne mini kiwi innej odmiany. Tutaj wstawiłem, na razie jest jeszcze w doniczce zwykłe kiwi. Yy, pomalutku zaczyna się piąć chyba. Jest bardzo, bardzo ozdobne, różowe włoski, takie no śliczne. Oraz kolejna figa, też w gruncie. Tam w poprzednich odcinkach możecie zobaczyć, jak je wkopywałem. To by było chyba na tyle na dzisiaj. Chyba że coś jeszcze dogram, ale nie sądzę. Także tak się prezentują, ładnie się zazieleniają. I zrobimy kiedyś kolejną aktualizację, także do zobaczenia, cześć! A jeszcze na dwa słówka tutaj do namiotu foliowego. Zapomniałem po prostu pokazać, że mam jeszcze takie marakuje, które wysiałem z nasionka, z owocu kupionego, nie wiem gdzie, w Lidlu bodajże. Marakuja miała kolor, owoc oczywiście fioletowy, twardy, ciemne, granatowe takie owoce. I tak wyglądają.
Siewki. Oraz tutaj się ukorzeniają marakuje, które nie wyglądają zbyt dobrze. Wsadziłem, po prostu musiałem podciąć i jak coś będzie, to coś będzie, jak nie, to się wyrzuci. No, także może to gdzieś wstawię jeszcze w odcinku. Także na razie, cześć.